Witamy nowe osoby na tej stronie. Wiem, że wielu z Was nie obchodzą te afery i całe to wariactwo. To fantastycznie. Kłóciłam się z rodziną o różne rzeczy. Jest wiele tematów do przepracowania. Cieszę się, że mogę iść dalej i sobie z tym poradzić. Jestem z niej dumna. Miranda mówi, jak jest. Zastanówcie się. To normalne, że ktoś się zmienia, gdy w wieku dwudziestu paru lat przeprowadza się do Kalifornii. Dziękuję Wam. Kocham Was. Do zobaczenia.